Cześć kochani, tu Agnieszka, robimy dzisiaj mierzymy z Sinsaya. I jak wiecie, tego typu format to jest przede wszystkim rozrywka. Ja chcę Was tutaj, nie wiem, rozerwać, oderwać trochę od tej rzeczywistości, która ostatnio jest trochę przytłaczająca. Więc traktujcie te filmy w ten sposób, bo ostatnio dostałam taki komentarz, że jak mogę teraz w ogóle gadać o ubraniach, o butach i tak dalej. No mogę, to jest mój sposób na oderwanie się od tej rzeczywistości, to jest mój sposób, w jaki mogę Wam trochę pomóc oderwać się właśnie od tego, co się teraz dzieje i traktujcie to w ten sposób, po prostu. I dzisiaj robimy, mierzymy, uwaga, Sinsaya. Weszłam ostatnio tak, wiecie, zupełnie impulsywnie na stronę Sinsaya, bo wyświetliła mi się jakaś zniżka, że teraz można taniej tą kolekcję wiosenną kupić. Wiadomo, że no nie pochodzimy jakoś <laughs> wyjątkowo w tych rzeczach, ale stwierdziłam, że zamówię, bo fajne są te ubrania i chcę je po prostu zobaczyć, chcę Wam też pokazać. Tak, i mamy dzisiaj Sinsaya i przyszło do mnie wszystko wczoraj w takim worze, już go otworzyłam, dlatego że lekko szokłam, <laughs> ponieważ po prostu no, to jest taki wór i zaczęłam się zastanawiać, jak to w środku wygląda. W środku to wygląda tak, pokażę Wam. Po prostu ubrania zostały wrzucone wszystkie naraz luzem. Czy to jest dobre, czy nie? No ja myślę, że od strony eko to jest na pewno dobre, bo nie ma marnowania kolejnych woreczków i tak dalej, ale od strony takiej estetycznej to takie trochę <laughs> niechlujne. Ale dobra, to nie jest najważniejsza rzecz. Powiedzmy, że ta eko strona bierze górę, więc pomijamy niechlujstwo. I mam dzisiaj chyba 6 albo 7 ubrań, które wypatrzyłam na stronie. Właśnie były całkiem tanie. Myślę, że tu będzie też rachunek, to będę mogła Wam, mam nadzieję przynajmniej powiedzieć, ile kosztowały. Więc jeżeli jesteście ciekawe, co ja tu mam, a mam rzeczy z różnych kategorii, to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie dla Was przyjemny, może <laughs> nie pomocny, ale przyjemny, to zostawiajcie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I co? Zaczynamy! Zaczynamy, zaczynamy i do wora sięgamy. Jest jedna rzecz, którą chcę bardzo zobaczyć i już ją tutaj mam. Tak. I wyciągniemy ją jako pierwszą. I to jest ramoneska. Uwaga! Zauważacie chyba, myślę, jak nie oglądacie, że na jesieni i w zimie mam fazę na futrzaki. Tak, a jak robi się cieplej i pojawiają się ramoneski, to jakoś tak w tym roku przyfazowało mnie na te ramoneski, dlatego że one są raz w takim wykończeniu, które uwielbiam, czyli w zamszu, to oczywiście sztucznym, i są w bardzo pięknych dla mnie kolorach, takich, które lubię. I widziałyście ostatnio, pokazywałam Wam, właściwie nie pokazywałam Wam w żadnym filmie, ale pokazywałam się w ramonesce takiej błękitnej z mojito. I jak zobaczyłam na stronie Sinsaya, że są ramoneski, słuchajcie, 59,99.
W różnych kolorach, to stwierdziłam, że o tą konkretną muszę zamówić w takim jasnym turkusie, bo to nie jest mięta, to jest taki jasny pastelowy turkus. Stwierdziłam, że kolor jest przepiękny i cena też jest fajna, więc nawet jeżeli nie pochodzę w niej za dużo w tym roku, to nie widzę powodu, żeby nie chodzić w przyszłym. Jednak ramoneski utrzymują się w trendach od długiego czasu i jakoś nie zapowiada nic ich rychłego, nie wiem, zniknięcia z trendów. Ale tak, taką ramoneskę zamówiłam właśnie w rozmiarze M. Mam nadzieję, że będzie dobra. O widzicie, tu jest cena 99,99, czyli jeszcze przed jakąś tam obniżką, ale na pewno kosztowała 59,99. Także coś takiego. Klasyczny fason, wiadomo, teraz powiem od razu też coś, bo mówimy na te kurtki ramoneski. To nie są ramoneski, to są tak naprawdę inspiracje. Prawdziwe ramoneski były kilkadziesiąt lat temu i troszkę inaczej wyglądały, ale teraz przyjęło się, że mówimy na tego typu kurtki właśnie ramoneski. Także coś takiego. Czuję, że jest taka mięciutka, cienka, to jest taki właśnie sztuczny meszek, sztuczny zamszyk, więc te kurtki ramoneski właśnie ze sztucznego zamszu mają tą fajną przewagę nad tymi z ekoskóry, że po prostu są wygodniejsze w noszeniu. Są raz, że wygodniejsze, dwa, wrzucacie bez problemu taką kurtkę do pralki, tak przynajmniej mi się wydaje. Poczekajcie, spojrzę na metkę. Tak, w 30 stopniach pierzecie i heja, i chodzicie dalej. Więc one są po prostu dość praktyczne. Dobra, dosyć gadania, zakładamy i patrzymy, czy jest dobra w ogóle. Mam nadzieję, że tak. Dobra, pokazuję Wam tą kurteczkę. Oczywiście rękawy już sobie podwinęłam, ale jak ostatnio zwróciła uwagę jedna z Was, co jest słuszne, to nie każdy tak nosi, więc ja <laughs> odwinę, żeby Wam pokazać długość, jak ona wygląda z takimi normalnie rękawami, niepodwiniętymi. Także prezentuje się tak. I to jest rozmiar M. Wydaje mi się, że ona jest minimalnie za mała, przez to jak się tutaj troszkę nie za mała, tylko za duża, przez to jak się tutaj troszeczkę zwija, ale w sumie no nie widzę, żeby to było jakieś takie rażące. Wydaje mi się, że nie. Także zapnę ją jeszcze, żeby zobaczyć, jak się prezentuje zapięta i Wam pokazać przede wszystkim. Coś takiego. No, czyli nic specjalnego, jak to każda ramoneska, jak jest zapięta. Natomiast do noszenia właśnie w ten sposób jest świetna. Kolor mi się strasznie podoba. Rękawy są fajne, bo nie są takie, wiecie co, obcisłe, tylko one są troszkę luźniejsze, także to jest świetne. To mi się bardzo podoba, bo możecie, wiecie, założyć pod spód nawet grubszy sweter, jak będzie trzeba, czy jakąś grubszą bluzę i nie będzie to takie okropnie obciśnięte. Można też tak sobie podciągnąć te rękawy, ale wtedy troszkę coś mi się tutaj widzę układa, może nie idealnie tak, jakbym chciała. Także jest taka. Kolor bomba. Wykończenie, ten zamszyk sztuczny też jest bardzo fajny. No i cena w tym momencie była też bardzo, bardzo korzystna i już zajrzałam w międzyczasie, zanim zaczęłam kręcić to mierzenie i ona teraz jest... Nie, jest dalej po 59. Nie, czekajcie, bo się pomyliła. Ona jest po 59, ona jest przeceniona, ale są też inne kolory, które są nieprzecenione i kosztują, zdaje się, 99. Jakieś tam beże, no czyli takie bardziej spokojne. A ta jako, że pewnie no nie każdy, mniej osób na pewno Postawi na taki kolor niż na taki zachowawczy. Jestem totalnie na tak. Co wy sądzicie? Dobra, losujemy dalej. Zobaczymy, co wyciągniemy. O! To jest coś, co też mi się spodobało. Jako że ja nie przepadam jakoś wyjątkowo za koszulami, to nawet samą mnie to zdziwiło. Ale to jest koszula. To jest dłuższa koszula. Kurczę, fajna jest. Dłuższa koszula właśnie w takim beżowym kolorze z kieszonkami z przodu i ona jest w rozmiarze M. Tutaj mam cenę 69,99, ale czekajcie, popatrzę za rachunkiem w środku. Nie ma żadnego rachunku, niestety nie pamiętam, będziecie musiały spojrzeć na stronie. Ja Wam podlinkuję oczywiście te wszystkie rzeczy, żebyście sobie mogły je zobaczyć też na stronie. I popatrzcie na tą koszulę, ona jest dłuższa i jest z paskiem. Jeżeli będzie odpowiedniego rozmiaru i będzie odpowiednio luźna, to całkiem fajnie na mojej sylwetce kolumny może się układać. Zobaczymy. Także coś takiego. Jeżeli chodzi o skład, to zaraz popatrzymy. O, i ma też kieszenie z tego co widzę. To mamy tutaj 100% wiskozy, czyli materiał sztuczny, niesyntetyczny, nienaturalny, tylko sztuczny. Wiskoza, przypominam, powstaje w obróbce celulozy. Bardzo fajny materiał, to jest materiał sztuczny, przewiewny i generalnie jedną ma taką wadę, którą może komuś przeszkadzać dosyć łatwo się mnie. Ale myślę, że no nie wiem, zobaczymy tą koszulę. Kolor też jest fajny, bo jest taki chłodniejszy beż, czyli taki, który pasuje do mojej karnacji. W filmie będziecie miały różne filmy, które mogą się Wam spodobać, tak to nazywam. I tam między innymi podrzucę Wam też, jak dobrać właśnie beże do karnacji, żeby nam pasowały. Więc myślę, że ten całkiem fajnie będzie leżał. Zobaczmy, jak wygląda. Wiecie co, super fajnie wszystko, ale ja sobie nie wyprasowałam tej koszuli na kołnierzyku, czyli centralnie tam, gdzie no, powinna być wyprasowana, więc trochę to chyba będzie odbierało wizualnego efektu, ale zobaczmy, jak ona się prezentuje. Mam tutaj lustro, więc muszę się do Was odwrócić bokiem. Zobaczymy, jak będzie wyglądała, jak ją właśnie zwiążę w talii. Czy będzie fajna, czy nie. No fajna jest. Ja ją tutaj rozpiłam. Ona jest w ogóle na zatrzaski, nie na guziki, więc dla mnie to jest coś cudownego. Jeżeli mnie oglądacie, to doskonale o tym wiecie. Fajna jest ta koszula, popatrzcie. Widzicie? Tutaj można trochę wyciągnąć. Można ją będzie jeszcze może mocniej troszkę ścisnąć. Może nie robi takiego efektu, wiecie, przez ten pasek super wciętej talii, ale i tak wygląda dobrze moim zdaniem. Widzicie? Tył jest dłuższy. Z tyłu wygląda tak. Wygląda bardzo fajnie moim zdaniem. Popoprawiam ją tu trochę. Wygląda bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. A szczerze to była rzecz chyba, do której miałam największe wątpliwości, jeżeli chodzi o to zamówienie, czy w ogóle ją brać. Bo z jednej strony mi się podobała, a z drugiej strony tak nie było, tak wiecie, na 100%. A teraz jak ją założyłam, to mi się bardzo, bardzo podoba. I generalnie tak, ona ma, popatrzcie, tutaj pokażę Wam z bliska, o, ma taki zatrzask na rękawach, bo z założenia ona ma mieć podwinięte rękawy, w środku jest I już zaraz wyciągnę ten pasek taki, nie? Wiecie, o co chodzi? O, chyba muszę jeszcze bardziej podwinąć, podciągnąć. O, widzicie? Więc ona ma być tak. O, coś tutaj <laughs> podwinęłam chyba nie za bardzo, tak, że tak powiem, skrzętnie. Także tak się prezentuje. Można ją zapiąć też pod szyję i może też będzie fajnie wyglądać. Czekajcie, bo w sumie ona jak przyszła, to była zapięta. O, tak. Gdzie ten kołnierzyk? O, tak. I też fajnie wygląda. Nawet może powiedziałabym, że lepiej, tylko muszę sobie to wyprasować, bo tu się coś zawija, aż sobie zobaczę sama w kamerze. Tak. Tak mi się jeszcze bardziej nawet podoba, jak jest zapięta pod szyję. To jest trochę w tym stylu takim, co mam te dwie koszule z Sheina, z ekoskóry czarną i taką rudawą. To jest właśnie też taki kołnierzyczek i tak dalej. I widzimy, że tutaj ma guziczki na ramionach, także wygląda bardzo, bardzo fajnie. Tak, nagrywam. <laughs> Możesz przejść, jak chcesz. Także... <laughs> No idź, bo ja nagrywam. Nagrywam. Zamknij za sobą. Nie. No dobra, słuchajcie, kot też oczywiście musiał wejść. Kirosław, chcesz się przywitać? Także koszula prezentuje się tak, rozmiarowo jest dobra. Wydaje mi się, że jest bardzo fajna nawet. Nie tylko fajna, ale bardzo fajna, a jak ją jeszcze bardziej ścisnę w talii, to będzie jeszcze bardziej <laughs> fajna. Tak, w ten sposób. No, tak, taki fasonik. Co sądzicie? Co w ogóle uważacie? Czy się ze mną zgadzacie? I tak jak mówię, kolor też mi się wydaje w porządku do mojej karnacji. Przez to, że to są zatrzaski, to jak się je krzywo zatrzaśnie, to się tu trochę zwija, ale to można sobie przekręcić odpowiednio. Także to jest druga rzecz. I ja jestem totalnie, totalnie w tym wypadku też na tak, jeżeli chodzi o samą koszulę, ale muszę się zastanowić, czy ją sobie zostawić, czy rzeczywiście śmigałabym w niej tak często, jak ona jest warta, bo no, bardzo mi się podoba, ale muszę to przemyśleć. Możecie mi doradzić, czy ją zostawić, czy ją oddać. Kolejna rzecz z wora to jest sukienka i wystaje z niej jakaś nitka, ale mam nadzieję, że to nie jest dziura. Nie. To jest sukienka i ją mam w rozmiarze również M i znowu cena tu jest 79,99, ale ona na stówę kosztowała mniej. Ona kosztowała coś koło 40 zł, o ile dobrze kojarzę. Rozmiar M. I to jest sukienka w kwiaty, również w takim bladym, turkusowym kolorze, bardzo ładna. Bardzo mi się podoba, tak jak ją wyciągnęłam teraz. Natomiast dół jest midi i jest plisowany w takie bardzo, bardzo drobniutkie plisiki. Widzicie to?
Także stwierdziłam, że to też jest totalnie mój vibe, jeżeli chodzi o wiosnę, o lato i nawet szczerze mówiąc wydaje mi się, że na jesień by była fajna. Tak, ona jest midi czy ona jest dłuższa? Tak, ona jest za połowę łydki, jak tak na razie siedzę, więc myślę, że można ją uznać za midi. Ma lekko przeźroczyste, długie rękawy, tutaj widzę są zapinane, mam nadzieję, że będzie je można podciągnąć, podwinąć, czyli to, co lubię najbardziej. Ma trójkątny dekolt i tu jest taki pseudo-kopertowy, bo popatrzcie, on nie jest tak kopertowy, bo to jest zaszyte totalnie, no ale tak ma wyglądać, także coś takiego. Zobaczmy. Okidoki, teraz czas na tą sukienkę i ona jest za duża. <laughs> Jest za duża, no w sumie to chyba się powinnam cieszyć, nie? Generalnie rozmiarówka Sinsaya zauważyłam, że jest taka po tej większej stronie. Jest za duża i nie wygląda to moim zdaniem jakoś ładnie. Widzicie, ja tutaj mam gumkę, ale ta gumka jest sporo, sporo luźna, nawet bez rozciągania. Więc myślę, że jakby to była eska, to by się tak fajniej tutaj w talii ułożyło. I trochę tak klockuje sylwetkę, nie powiem, że nie. I ten dół też układa się tak, przynajmniej na mnie oczywiście, bo to może się na każdym, wiadomo, inaczej ułożyć, ale nie wygląda to za ładnie. Tu jest tak masywnie, tutaj też jest jakoś tak, jest bardzo, bardzo klocowato. Zamiast, wiecie, tą moją prostą sylwetkę trochę podrasować, podciągnąć, to jednak podkreśla te jej mankamenty. Kolor mi się bardzo podoba, sam zamysł sukienki też mi się bardzo podoba, ale myślę, że jednak rozmiarowo no to nie jest do końca to, co bym chciała. Może w esce by była lepsza, ale szczerze mówiąc to nie chce mi się już kombinować i wiecie, zamawiać kolejny raz, a jak nie będzie i tak dalej, więc po prostu ją odeślę. Niestety będę <laughs> musiała zrobić to pocztą, bo oni nie mają darmowych zwrotów czy jakichś takich przez kuriera, zdaje się, tylko trzeba sobie samemu to wszystko odsyłać, więc ta sukienka będzie szła do zwrotu. Wzór jest piękny, kolor jest piękny, ale nie wygląda po prostu korzystnie według mnie. Nawet jakbym na palcach stała, czy na jakichś obcasach, to no, jest taka trochę ciotkowata po prostu na mnie, także ja jestem na nie. A ciekawa jestem, co wy sądzicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Obrócę się jeszcze, pokażę wam to jeszcze raz wszystko i idziemy dalej. O, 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 fajny kolor. Legginsy. Legginsy z ekoskóry, ale matowej. Niestety w dalszym ciągu nie znalazłam satysfakcjonujących mnie winylowych, nudziakowych spodni. I tutaj znowu mam rozmiar M, ale jak na to patrzę, chociaż nie, może będą dobre. I one kosztowały 39,99, chyba po tej przecenie ileś tam procent, jakieś 31 zł, tak coś kojarzę. Proste, totalnie, bez niczego, bez żadnych kieszeni, bez żadnych dodatków, bez żadnych rozcięć na nogawkach. W takim kolorze, który jest Troszkę cieplejszy, powiedziałabym, i wpadający w pomarańczowe tony, ale ciekawa jestem bardzo, jak będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o skład, to przypuszczam, że tutaj będzie poliuretan, poliester. Tak, na zewnątrz mamy poliuretan 100%, a od wewnątrz taka śliska warstwa, zobaczcie. To jest poliester, to nie jest takie jak przy tych winylach, różnych spodniach z ekoskóry z Shein, że one mają taki przyjemny meszek. Tu jest coś takiego śliskiego od spodu. Czy to dobrze, czy źle? Powiedziałabym, że wolę tą wersję taką bardziej meszkową, bo ona jest po prostu przyjemniejsza dla skóry, mniej śliska, ale zobaczymy, jak założę, jak będę się w tym czuła. Także mierzymy. Tak, jak mierzymy spodnie z ekoskóry <laughs> czy jakieś leginsy, to oczywiście od razu musi być ta bluza. Nie wiem dlaczego, ale ona mi się jakoś tak zawsze zgrywa. I jeżeli chodzi o te leginsy, to z przodu powiedziałabym, że wyglądają jeszcze całkiem spoko. Oczywiście one muszą być do czegoś, co jest troszkę dłuższe, ale wysokość stanu jest dla mnie po prostu za mała, ta część. I nie mogę ich podciągnąć do talii i przez to, że one, gdyby były w talii, próbowałam, ale wtedy wiecie, tu wszystko wchodzi, gdyby były w talii, to szerokość w pasie byłaby dobra. Teraz natomiast po prostu robią mi się takie, czekajcie, tak wam <laughs> pokażę, nie na gołe ciało, ale widzicie, co się robi, nie? Takie wały się wylewają. Z przodu wyglądają fajnie, podobają mi się, natomiast nie podobają mi się bardzo z tyłu. Nie wiem, jakoś tak pupa mi się kojarzy, wiecie z czym? Z takim diabłem, co w South Parku był. Taki czerwony diabeł tam był, <laughs> nie wiem, czy oglądaliście ten, to był chyba pełnometrażowy South Park. Tam był taki diabeł, który skakał z taką pupą czerwoną, błyszczącą. Nie wiem dlaczego, ale te spodnie mi się, te leginsy mi się tak kojarzą. No i nie układają się za ładnie moim zdaniem na udach. Też podkreślają na przykład, tutaj widzę jakiś celulit, jakieś takie nierówności skóry, więc nie do końca mnie przekonują. Szkoda, bo myślałam, że będą fajne. Fajnie się zapowiadały. I ogólnie mogę powiedzieć, że one nie wyglądają źle, w sensie nie są złe, bo są fajne, ale są też takie na przykład sztywniejsze. Dużo fajniejsze są te sheinowe, o znowu mówię o sheinowych, ale sheinowe, coś tu jeszcze się dziwnie układa, sheinowe właśnie spodnie winylowe czy z ekoskóry, bo one są, te ekoskóry, te winyle są elastyczne, a to jest takie trochę sztywne. Mogłabym to porównać z tymi leginsami, które mam z Zary, też takie właśnie w jasnym, nudziakowym kolorze z ekoskóry, że to jest taka sztywność w tym. I generalnie no nie, jestem chyba na nie. Tak jakoś nie za bardzo mnie przekonują. Poza tym mam wrażenie, że one mają też trochę taki kolor, jaki założyłam, zanadto zbliżony do mojej skóry. Nie wiem, teraz mam takie światło, że nie do końca może to widzę, bo wiadomo, że nie są jak moja skóra, jak moja twarz i ręce, ale mam wrażenie, że jest jakiś taki mianownik, który sprawia, że z większej odległości wyglądałabym po prostu w nich, jakbym nic nie miała. Tak mi się wydaje, jeszcze jak się trochę opalę. Także no, pokazuję Wam, są spoko, ale nie na mnie. I idziemy dalej. I dalej.
Mam krótką spódnicę, właściwie mam dwie krótkie spódnice, wyciągnę, albo nie, najpierw Wam pokażę tą. Dobra, mam krótkie spódnice w rozmiarze znowu M, początkowo kosztowały 39,99, za tą też zapłaciłam 31 ze zniżką. Coś takiego, znowu z ekoskóry, taka jasna, nudziakowa. Mam nadzieję, że ta długość, mimo że krótka, nie będzie za krótka. Też bardzo mi się ta spódnica spodobała i fajnie na przykład będzie ją zestawić z jakąś luźniejszą bluzką białą, czy koszulą taką luźniejszą, może nawet bardziej w stylu boho, coś takiego. Nie wiem jeszcze, z czym ją zaraz przymierzę, bo zależy, co mam, wiecie, dostępne pod ręką na już. Ale coś takiego jeszcze wynalazłam na stronie właśnie Sinsaya. To jest pierwsza spódnica, więc zmierzmy ją. Powiem Wam, że ta spódnica jest fajna. Jest fajna, bo długość nie jest taka jakaś drastyczna i ona ma, popatrzcie, gumę. Ona jest nawet tutaj, widzicie, trochę na mnie za szeroka. Mogłaby być w mniejszym rozmiarze, ale jest o tyle fajna, że ta guma jest taka przyjemnie elastyczna, że mogę ją nawet troszkę niżej zsunąć, tą spódnicę, nie w talii ją mieć. I tak nie jest tak, że opina jakoś, że się wrzyna paskudnie. I długość też jest fajna. I w ogóle są kieszenie, także popatrzcie, bardzo fajna jest ta spódnica. Podoba mi się i podoba mi się w tym kolorze. Ładnie wygląda właśnie do takich luźniejszych górek, ale mogłaby być chyba trochę mniejsza. Ona chyba z założenia powinna być mniejsza. No właśnie, znowu ta rozmiarówka Sinsaya. Wydawałoby się, że takiej młodzieżowej sieciówki, która powinna mieć mniejsze <laughs> rozmiary. Nie wiem, jakoś tak mi się kojarzy. O, czekajcie, co tu jest? Aha, tu jest zawinięte, nie wyprasowałam tego. Albo jest źle zaszyte. Nie, coś tu jest krzywo odszyte chyba. No. Albo krzywo zaprasowane. Nie wiem, nie mogę tego teraz stwierdzić. Nie prasowałam jej w ogóle. Tą koszulę na przykład musiałam przeprasować, bo była strasznie wymiętolona. Także nie wiem, zastanowię się jeszcze. Bardzo mi się podoba. Ale przejdźmy do kolejnej rzeczy. Druga spódnica to jest dokładnie to samo, tylko znowu w takim bardzo, bardzo bladym, ten sam rozmiar też, w bardzo bladym kolorze błękitny, ten jest bardziej błękitny niż turkusowy. I szczerze mówiąc, na początku zwróciłam uwagę właśnie na tą, ale tak stwierdziłam, że one są tak tanie, że w sumie ta druga też mi się podoba i będę musiała po prostu zdecydować, którą sobie zostawię. Wy już wiecie, jak tamta wyglądała, ja jeszcze nie wiem, bo wiecie, że ja najpierw nagrywam to gadanie, a potem dopiero mierzę, więc możliwe, że żadna ze mną nie zostanie, a możliwe, że jak się zakocham, to obie. Zobaczymy. W każdym razie coś takiego. No i ta na przykład do tej ramoneski, takiej bardziej turkusowej, do jakiegoś topu luźniejszego, białego i od razu mamy taki świeży, wiosenny bądź letni look. Także zobaczmy jeszcze, jak wygląda ta. No właśnie, ten niebieściaczek. Ten niebieściaczek i on się układa moim zdaniem dobrze już tutaj. Wciąż ten rozmiar mam wrażenie, że mógłby być trochę mniejszy na mnie. Czyli taki, o, widzicie? O tyle mniejszy.
Żeby tutaj tak nie odstawało, ale i tak moim zdaniem jest całkiem spoko, jest taka, jak jest troszkę luźniejsza, jakoś tak jest tak chill <laughs> bardziej, wiecie, o co mi chodzi. Powiem Wam, że ten kolor teraz jak założyłam, to bardziej mi się podoba. W sensie czuję się bardziej sobą, jakoś tak bardziej jestem zgrana z tym kolorem, także myślę, że tą spódnicę w tym kolorku zostawię, a tamtą jednak odeślę. Tak się zastanawiam, co sądzicie? Wiem, że ten kolor jest oczywiście mniej taki do wszystkiego, nie? Mniej uniwersalny, ale jakoś tak fajnie się w niej czuję. Jak pamiętacie, jeszcze w zimie bodajże mierzyłam podobną spódnicę w podobnym kolorze, też właśnie z Sinsaya i nie pamiętam, czy tamta była dobra, czy nie i odesłałam ją później, czy tam oddałam, już nie pamiętam. Nie, nie odesłałam, oddałam, odwiozłam po prostu do sklepu i trochę później żałowałam, że jej nie zostawiłam, więc <laughs> tak się zastanawiam i chyba ona ze mną zostanie ta. Oczywiście na obcasach to by się prezentowało jeszcze wszystko piękniej, zgrabniej i tak dalej, ale no nie czarujmy się, ja chodzę raczej w płaskich butach bądź na niewielkich obcasach, jak jest lato, jak jest wiosna, więc tak, ja jestem tutaj na tak, tak na stówę, stówę. I na koniec mam spodnie. Spodnie, spodnie, żeby było super wygodnie. One kosztowały początkowo 59,99, też były taniej, jak je właśnie zamawiałam. I one z tego co kojarzę chyba są w 100% z wiskozy. Zaraz to sprawdzimy. Tak, to jest 100% wiskozy. I to też mam w rozmiarze M. I to są, popatrzcie, totalnie luźne spodnie, znowu w takim beżowym kolorze. Wydaje mi się, że on jest podobny trochę, coś pomiędzy tą koszulą a tymi leginsami. Jesus, dekolt mi wychodzi, <laughs> cały mi się rozchodzi, bo sobie za słabo spięłam. Dobra, nieważne. Także coś takiego. I mają pasek taki fajny nawet w sumie, ze sznurków, popatrzcie. Całkiem to wygląda przyjemnie. Także te spodnie też powiem Wam, że wyglądają dobrze. Mają kieszenie, szerokie nogawki i są takie, czuć, że są lekkie, przewiewne i przyjemne. Tylko właśnie, no, jest to wiskoza, więc mogą nie wytrzymywać, że tak powiem, za dużo wyprostowane. Także ostatnia rzecz prezentuje się tak, tak, to jest ostatnia rzecz. Tak, pusty wór, nic już nie ma, to teraz mierzymy. Tak, pokażę Wam to wszystko <laughs> fajnie, pięknie, ale niestety te spodnie są na troszkę niższą osobę ode mnie, w sensie w tej części krótszą, bo jak wiecie, ja mam chłopięcą sylwetkę i przy takiej sylwetce często jest tak, że miednica nie jest tak rozłożysta, tylko jest troszeczkę dłuższa w tym kierunku i przez to czasami rzeczy na mnie też nie pasują. No i te spodnie są po prostu za krótkie w tej części i generalnie no, pokażę Wam to, widzicie, <laughs> co się tu dzieje, włażą mi w tyłek, włażą mi tutaj z przodu, a szkoda, bo strasznie z nimi nadzieję wiązałam, bo mi się takie fajne, chillowe wydawały, no ale musiałabym je nosić tak. I wtedy to wygląda no <laughs> tragicznie po prostu. Także myślę, że jeszcze będę musiała Jak będę chciała takie spodnie znaleźć, no to poszukać po prostu takich, które będą lepiej na mnie leżeć od tych. Nie podoba mi się, jak wyglądają. Podoba mi się bardzo, jakie są fajne i przyjemne, natomiast to, jak wyglądam, no nie do końca. Okej, moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że to mierzymy było dla Was ciekawe, trochę Was zrelaksowało, rozerwało. Były i wtopy, i fajne rzeczy. Dawajcie znać, co się Wam najbardziej podobało i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!